Nie zapomnę, jak byłem na takim obozie naukowym w Rzymie ze swoimi studentami z historii Kościoła i oglądaliśmy przedstawienia męczenników starożytne. I najczęściej na tych przedstawieniach jest taki szczegół uderzający, że męczennik trzyma w ręce narzędzie swojej śmierci, czyli na przykład święty Piotr trzyma w rękach krzyż, a święty Paweł trzyma w rękach miecz, a święty Wawrzyniec trzyma w rękach kratę, na której był smażony. Ale ten szczegół niesłychanie ważny jest taki, że zawsze trzymają to narzędzie zbrodni przez tkaninę. Tak jak ten młody człowiek, który tam teraz usiadł, bo jest zmęczony, nie? <laughs> Ale mógłbyś na chwilę wstać, przyjacielu? O, widzicie, jak on trzyma mój pastorał przez tkaninę. Przed chwilą było wystawienie, jak ksiądz chował Najświętszy Sakrament i błogosławił, to też przez welon trzymał Najświętszy Sakrament. Nie? Możesz usiąść. O, dobrze. Wiecie, skąd się to wzięło, że używamy welonu w liturgii? To się wzięło z dworu cesarskiego w Rzymie. Kiedy cesarz komuś dawał prezent, to mogłeś go wziąć tylko przez tkaninę. Z szacunku dla cesarza. Nie można było wziąć prezentu od cesarza gołą łapą, tak, bo by się obraził. Więc jak ten święty Piotr trzyma krzyż w ten sposób, a Wawrzyniec w ten sposób trzyma kratę, na której umarł. Nie? Przez tkaninę. To oznacza, że oni nie dają Bogu, nie, takiego swojego... Nie, Piotr nie daje swojego krzyża Bogu, mówiąc, popatrz, jak cię kocham, umarłem za ciebie. Wawrzyniec nie daje Bogu swojej kraty, tylko przyjmują od Niego. Jako dar, który przyszedł. Najcenniejszy dar, który możesz wziąć tylko w ten sposób. Nie możesz go wziąć gołą ręką. Rozumiecie, co z tego? Wiecie, ile trzeba się modlić, żeby to rozumieć? A ile trzeba się modlić, żeby to przeżyć?